Nic o nas bez nas. Takim hasłem będzie można określić zmiany, jakie w tworzeniu prawa obowiązują już od trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. A to wiąże się to z tym, że wszystkie ustawy w Sejmie będą już miały obowiązkową ścieżkę konsultacji społecznych, może być konsultacji obywatelskich. Niestety do tej pory było tak, że w przypadku projektów poselskich ustaw nie było wymagane przeprowadzenie konsultacji społecznych, to też rządzący bardzo chętnie z tej ścieżki korzystali, bo można było znacząco skrócić pracę nad ustawami, czego efekt wszyscy doświadczaliśmy, tak zwanej sraczki legislacyjnej, czyli bardzo dużo ustaw, bardzo dużo przepisów, często niezrozumiałych, wykluczających się, no i niestety też bardzo często służyły jedynie bardzo wąskiej grupie interesów. Teraz to się akurat to będzie zmieniało. No i niestety bardzo często projekty, które powinny być rządowe, które de facto były opracowywane przez rząd, to pod nim po prostu podpisywała się jedynie grupka posłów i można było w ten sposób ominąć te konsultacje społeczne. Co teraz się zmienia? Wszystkie ustawy będą obowiązkowo konsultowane. Każdy obywatel będzie mógł ocenić ustawę online i zgłosić swoje uwagi. Także każde nowe prawo przejdzie przez profesjonalną ocenę jego skutków społecznych i gospodarczych. No i przy okazji posłowie dostaną taki bardziej merytoryczny feedback i faktycznie informacje, czego chcą obywatele, czego chce społeczność, a nie jedynie grupka osób, w ramach której się obracali. Dodatkowo każda poprawka ma być również dostępna online wraz z uzasadnieniem dla każdego. Również projekty zgłaszane przez opozycję nie będą mogły być na zawsze mrożone w komisjach sejmowych. To wszystko wynika ze zmian w regulaminie Sejmu, które zwiększą transparentność procesu legislacyjnego. Od trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wszystkie projekty, w tym projekty poselskie, będą musiały być poddawane konsultacjom publicznym i sporządzane będą do nich oceny skutków regulacji. Obywatele będą mogli zgłaszać swoje uwagi do projektów poselskich za pośrednictwem systemu informacyjnego Sejmu. Zmiana ta została już przegłosowana dwudziestego szóstego lipca, kiedy to Sejm przyjął uchwałę w sprawie zmiany regulaminu Sejmu. Natomiast te przepisy zaczną obowiązywać dopiero trzydziestego pierwszego października, gdyż zajęło troszkę czasu na ich wdrożenie. Zobowiązują one marszałka Sejmu do zarządzenia sporządzenia oceny skutków regulacji projektu poselskiego lub projektu obywatelskiego przed skierowaniem takiego projektu do pierwszego czytania. Opinię w sprawie oceny skutków regulacji sporządzać będzie Kancelaria Sejmu. Dotyczyć to będzie także projektów wniesionych przez Senat albo przez prezydenta. Nowością będzie także wymóg przeprowadzania konsultacji społecznych dla projektów obywatelskich oraz projektów poselskich przed pierwszym czytaniem. Każdy obywatel będzie mógł zgłosić poprawki do projektu poselskiego.
Będzie obowiązek zarządzenia udostępnienia projektu w systemie informacyjnym Sejmu w celu przeprowadzenia konsultacji społecznych. Także konsultacje społeczne będą trwały aż trzydzieści dni. Taki termin będzie zasadą. Jednocześnie jednak marszałek Sejmu będzie mógł ten termin skrócić. Wtedy, kiedy z takim wnioskiem wystąpi wnioskodawca takiego projektu ustawy, to marszałek oprócz wyznaczenia krótszego terminu niż określonego w ustępie czwartym będzie mógł również odstąpić od przeprowadzenia konsultacji społecznych albo zakończeniem konsultacji społecznych przed upływem tego terminu. No i niby można powiedzieć, że to byłaby krok w dobrym kierunku, natomiast niestety nadal martwią tutaj uprawnienia marszałka Sejmu w zakresie możliwości odstąpienia od konsultacji społecznych, bo niestety jak praktyka pokazuje, no, ten wyjątek może niestety stać się regułą i zbyt i być niestety zbyt często wykorzystywany. Jeżeli już jakiś projekt ustawy byłby pilny, no to moim zdaniem wystarczające byłoby po prostu no, skrócenie terminu tych konsultacji społecznych przykładowo do tych siedmiu dni, bo przy możliwości zgłaszania poprawek do ustawy w trybie online, no to taki termin byłby no, wystarczający. Natomiast moim zdaniem no, nie zostaną wyłączone czy kompletnie wyeliminowane takie no, obejścia prawne rządu, które po prostu swoje projekty przekazywał posłom i w ten sposób szedł na łatwiznę. Zresztą generalnie zmiany w tym regulaminu Sejmu zostały wymuszone przez Unię Europejską w celu polepszenia przestrzegania praworządności. Jak to będzie robione w praktyce, jestem bardzo ciekawy. Oby się nie okazało prorocze moje słowa, że po prostu skracanie terminu konsultacji społecznych bądź kompletne ich po prostu znoszenie nie stało się regułą, a nie jedynie wyjątkiem. I tyle w tym temacie, a ja tymczasem pozdrawiam.